Nie, przyjechaliśmy na takie, stanęliśmy na takim punkcie widokowym, bo jedziemy takimi serpentynami już i jedziemy, i jedziemy cały czas. Wyjechaliśmy na 1200 metrów. No i teraz mamy tutaj zakręt w prawo i stanęliśmy, żeby zobaczyć, ale tutaj jest wysoko, ale tu jest pięknie. Masakra, a jak jest gorąco. Mówię wam, jakbym w piekarniku siedział. Na dole płynie taka fajna rzeczka. Mam nadzieję, że tam zjedziemy. Znaleźliśmy sobie miejscóweczkę. Ja pierdzielę.
Po prostu tak.
Bajka. Masakra. Zostajemy tu 2 dni.
Ja już nigdzie nie jadę.
Zaraz się idę kąpać. Woda pewnie lód jak cholera, ale 300, ja pierdzielę. Ryby na pewno są też.
Warto było tu przyjechać.
No. I dookoła piękne góry.
To właśnie widziałam na zdjęciach Sławy. Dokładnie to.
I kampery offroadowe stoją. No i w takich warunkach sobie spędzamy urlop. A to jest wiadomość dla Karola. Chyba nam zazdrości. Chociaż my nie łowimy, ale tutaj jest podobno zagłębie pstrąga. Ludzie stoją i muchują cały dzień. Pięknie to jest. I idziemy na taki jakiś mały wodospad. Nie wolno tutaj pływać. Ha, ha, ha. Ale woda. A jak tu chłodno. Z 35 zrobiło się nagle chyba 10. Może 10 nie, ale 20. Uj, oj, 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 o to jest fajne.
To pięknie, ja dziękuję.
To jest fajny baton. Waterfall.
Ale mamy normalnie.
Pięknie, pięknie. Uj, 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 ulala, ulala.
Beautiful. I to jest dziwne, że tu jest takie piękne miejsce i to w ogóle nie ma ludzi. Dojeżdżają tylko jakieś kampery offroadowe albo jakieś samochody offroadowe. A tak to nie ma prawie turystów, bardzo mało. I to mi się podoba, że nie jest takie skomercjalizowane.
Nie ma tu restauracji, alkoholu, lodu.
Są jakieś, są tak, no ale tam są takie dalej dwie takie skromne restauracje, a tak to...
Ale nie na miejscu.
O, jak pięknie. U, jak tu chłodno od tego wieje.
<laughs> Ale super!
Idziesz sobie normalnie ulicą, a tutaj coś takiego. I na górze chłop se zrobił knajpeczkę. O tam. Zaraz idziemy tam na piwo. Mali Flint.
No i godzina jest późna wieczorem, a mój mąż wziął się za łowienie ryb. Już nie jest tak gorąco, nie ma już 35 stopni. Tutaj przy tej rzece jest dosyć chłodno. Także pewno będziemy szczęśliwi, że będziemy mogli spać i nie będzie takiej wysokiej temperatury. A czy coś Sławoś złowi? Tego nie wiemy, ale wygląda na to, że jest tu dużo ryb. Woda jest krystalicznie niebieska. Może teraz tego nie widać, ale jest przezroczysta. Próbowaliśmy się kąpać dzisiaj, <laughs> ale no niestety jest bardzo zimna. Tutaj w tym miejscu, gdzie my jesteśmy, jest dosyć spokojna, ale tam dalej jest dosyć rwąca.
Przepiękne okolice. Byliśmy dzisiaj na małym trekkingu, na takim małym wodospadzie. Są tu przepiękne okolice. Byliśmy w ogóle w Bośni kilka razy, ale nigdy w tym miejscu. Zostajemy jutro i pojedziemy dopiero w sobotę. Jutro jest piątek, więc no, zamiar był taki, że pojedziemy do Czarnogóry jak najszybciej, no ale ze względu na to, że znaleźliśmy tak fantastyczne miejsce, no to chyba zostaniemy tutaj jeszcze jeden dzień. Pogoda jest piękna, więc dlaczego nie? Są łazienki, można się wykąpać, są toalety. No jeszcze nie wiemy, czy to jest płatne, ponieważ nikt tutaj nie był, nikomu nie zapłaciliśmy. Niby jest to camping, tutaj przyjechali różni ludzie, ale nikogo tu nie było, żeby po prostu zapłacić. No ale super, super polecamy. Jak nazywa się ten camping, Sławek?
Tu nawet nie jest tam.
Martin Brod.
Martin Brod.
W ogóle te okolice to nazywa się Martin Brod.
Martin Brod.
Nie wiedzieliśmy o tym miejscu, także polecamy, polecamy jak najbardziej.
Na ciasto.
No dobra, kończymy tym cudownym dniem i do zobaczenia jutro.
Witajcie z rana nowego dnia. Taką mamy piękną tutaj miejscówę, że zostajemy tu 2 dni. Zajebiście nam się podoba tutaj. Woda jest czyściutka, ale zimna jak cholera. No ale i tak się kąpałem już 3 razy. Ale to wiecie, tak kurde, minutę maksymalnie i trzeba wychodzić, bo by człowiek rozmarzł, odmroził kończyny chęć może. Dzisiaj rano pojechało, było parę offroadowych aut, parę kamperów jeszcze odjechało, ale na pewno ktoś nowy jeszcze przyjedzie. Tam stoi taka fajna kaczka zrobiona niemiecka. Nie wiem, czy to będzie widać. A tam o. A mój palec, o patrzcie, jaki mam palec, walnąłem się. I znowu dzisiaj malutki trekking. Nie będzie duży, bo 35 stopni jest, albo lepiej. Ale co tutaj ta woda, to jest jakaś masakra. To jest jakaś masakra, jak to pięknie wygląda.
Mieliśmy wejść do tego tunelu, ale trochę mamy stracha, bo nie wiem, jak jest długi. Jest taki mniej więcej 1,5 metra wysoki, 1,5 szeroki. I trochę mamy Pietra, bo nie wiemy, czy jest daleko, ale patrzcie. A tutaj sobie ładnie śpią nietoperzyki. Znaczy nie wiem, czy... O kurde! Trochę się wystraszyłem. No pole nie wylecą.
Straszny ten tunel tam.
Jest taki upał, że masakra. To aż by się chciało skoczyć do takiej wody. No ale oczywiście tu jest za wysoko. Ale jak zejdziemy gdzieś niżej, to może przynajmniej głowę zamoczę. Ale... O, pięknie. Tu już się kończy ta ścieżka, to oznacza, że kontynuuje się tym tunelem, bo tu widać, że jest taka ścieżka trochę wydeptana, ale my nie jesteśmy aż tak odważni, bo nie mamy pojęcia, jak daleko jest ten tunel. Jest tam ciemno jak w wiecie gdzie i prawdopodobnie jest bardzo długi.
Wąski. No jest wąski bardzo.
Także może nie mam klaustrofobii, ale nie lubię takich grot ciasnych i tego. Także podziwiam ludzi, którzy się wciskają w takie groty. Jest jakaś masakra. Tu jest taki tunel. No to ten tunel, no przynajmniej widać koniec, jest dużo większy. No to tu nie baliśmy się, ale tamten to jakaś masakra. No nie, Zosia?
Tak, tak.
I widać światełko w tunelu. To znaczy, moja żonka znowu mi chce zrobić zdjęcie w tunelu. Czy to nazwać tunelem, czy grotą, to nie wiem. Ale pewnie to zrobili ludzie. A po co? W celach turystycznych? Nie wiem. W celach może obronnych, jak była wojna, żeby szybko się przemieszczać pod górami? Nie wiem.
Siedzimy w restauracji w Parku Narodowym, zaraz blisko wodospadów. Pijemy kawę i piwo. I czekamy na rybkę i tak się zastanawiamy, czy zostać jeszcze w tym cudownym miejscu, czy już jechać. No i tak patrzymy sobie w oczka i stwierdziliśmy, że jedziemy dzisiaj. Jedziemy dalej. Jedziemy nad jakieś jezioro, a potem już do dormitora. Do Zabijak.
No właśnie. Jedziemy, bo już jesteśmy drugi dzień tutaj, pokąpaliśmy się, trochęśmy się popalali, widać, jak jestem troszkę zjarany. Także ruszamy w dalszą drogę. Zjemy rybu. Wielka porcja i wielka porcja rybu i mala porcja rybu. Rybi.
Već treći dan.
I jedziemy dalej.
No. No i co? I żegnamy się z tym pięknym miejscem. Cudownym miejscem. Bye bye.
Jedziesz, kochanie, ze mną?
Nie. <laughs>
Szkoda. Bye bye.
Bye bye. <laughs> Cudowne miejsce. No sior.
Do góry?
No. Chcecie nagrać.
Wyjdź do góry.
Przyjeżdżajcie tutaj, bo tu jest pięknie. On tak szybko jedzie, że ja nie zdążę. No i wyjechał. Bez problemu. No i wylądowaliśmy w takim pięknym miejscu. Nad jeziorem Busko w Bośni. Całkiem na dziko. Jak to Kasia lubi mówić, żyć nie umierać. Grill się rozpala. Za chwilę będziemy smażyć kiełbaski. No, zobaczcie, jak pięknie. A temperatura jest wysoka. Ponad 30 w dalszym ciągu.
32.
32. Będziemy próbować wodę. No na pewno nie jest taka zimna jak w rzece. Ale zobaczcie, jaki tu jest olbrzymi obszar i nie ma tutaj nikogo. No zjechaliśmy taką trochę drogą offroadową, ale nie jest tak ciężko, nie? Myśleliśmy, że tutaj jest miękko, ale nie, są wszędzie kamienie, jest dobre podłoże, także wyjedziemy stąd. Wyjedziemy stąd, nie?
Nie wiem.
Zostajemy do jutra, a później jedziemy dalej.
Ale dobre piwo.
No, nie będziemy rozkładać markizy, nie?
No, to nie jest nam potrzebna, ale tak to ta markiza jest naprawdę taka potrzebna tutaj, bo bez markizy chyba nie dalibyśmy rady. Widzieliśmy kampery bez markizy, ale przenosili się z jednej i z drugiej strony samochodu. Uciekali od słońca. No dobra, do zobaczenia jutro.
Miał być dzisiaj już koniec nagrywania, ale patrzę, co się dzieje. Musieliśmy się w środku z nocy zwinąć i ewakuacja. Po prostu szarańcza. Nie wiem, czy wy to widzicie na kamerze, ale to jest jakaś masakra. Całe auto powłaziło nam do środka. Spróbowaliśmy odkurzaczem. Patrzcie, co tu się dzieje na siatce. Spakowaliśmy się szybko, musimy się ewakuować stąd. Daleko nie pojedziemy, bo ja wypiłem sobie 3 piwa, ale taką gruzową drogą, może dalej od jeziora, może całe auto jest oblezione. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale jest jakaś masakra. Nie wiem, co to jest, kurwa, ale uciekamy stąd.
No one said it was easy. I'm begging you.